PodCzas. Podcast IPN w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w XX wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry. Z tej strony mikrofonu wita Państwa Paweł Zawisza. Przed nami kolejny odcinek Podczasu, czyli podcastu historycznego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach. 2 tygodnie temu miałem okazję rozmawiać z doktorem Tomaszem Gonetem na temat zagłady społeczności żydowskiej powiatu horodeńskiego, czyli terenów Kresów Południowo-Wschodnich II Rzeczpospolitej. W dniu dzisiejszym pozostaniemy w kwestii zagłady, w kwestii żydowskiej, ale przeniesiemy się ponownie na nasz teren, na Górny Śląsk i do Zagłębia Dąbrowskiego w okresie II wojny światowej. Z tej okazji mam przyjemność gościć w naszym studiu dr Aleksandrę Namysło, pracowniczkę naukową Oddziałowego Biura Badań Historycznych IPN w Katowicach, chyba najlepszą specjalistkę, jeśli chodzi o historię Żydów zagłębiowskich w okresie II wojny światowej i tuż po wojnie. Witam Cię, Olu.
Dzień dobry.
Przez te już 2,5 roku, kiedy ukazuje się nasz podcast, mieliśmy okazję wspólnie z Olą poruszyć kilka tematów związanych z Żydami na Górnym Śląsku, w Zagłębiu Dąbrowskim. Były to tematy chociażby związane z ukrywaniem dzieci żydowskich w trakcie II wojny światowej, z kwestiami takimi jak oswobodzenie więźniów KL Auschwitz, czy chociażby z kolejnymi rocznicami likwidacji gett w Będzinie i Sosnowcu w 1943 roku. Wszystkie te odcinki będą podlinkowane dla Państwa w opisie do dzisiejszej rozmowy. Wspomnę również, że w najnowszym numerze naszego periodyku popularno-naukowego Czasy Pismo znajdą Państwo zapis rozmowy z Olą, zapis podcastu, który dotyczy zniszczonego majątku żydowskiego i sytuacji Żydów na Górnym Śląsku i Zagłębiu Dąbrowskim w początkach II wojny światowej, czyli we wrześniu 1939 roku. A przechodząc do tematu dzisiejszej rozmowy, dzisiaj zajmiemy się pracą przymusową żydowskich mieszkańców Zagłębia Dąbrowskiego w okresie II wojny światowej. Na wstępie wspomnę, że żydowski historyk Emanuel Ringelblum, twórca podziemnego archiwum getta warszawskiego i autor kroniki tegoż getta, w kilku swoich notatkach datowanych na kwiecień 1941 roku pisał, że ludność żydowska w Sosnowcu i Będzinie ma dostateczną ilość żywności, że na ulicach nie ma żebraków, że Żydzi nie żyją zamknięci w gettach i prawie wyeliminowano wśród nich bezrobocie. Podobne opinie o życiu Żydów na tym terenie i w tym okresie, czyli w pierwszej połowie 1941 roku, wyrażali również ocaleni z zagłady, którzy pisali o tym po wojnie w swoich wspomnieniach. Pytanie, skąd to lepsze położenie Żydów z naszego terenu w odniesieniu na przykład do Żydów z Warszawy, którzy to, jak wiadomo, egzystowali w katastrofalnych warunkach zamknięci za murami getta.
Tak rzeczywiście, ta opinia wyrażona przez Emanuela Ringelbluma dotyczy pierwszej połowy 1941 roku, gdy sytuacja Żydów mieszkających na terenie tak zwanego wschodniego Górnego Śląska rzeczywiście była nieporównywalnie lepsza niż na przykład sytuacja Żydów w getcie warszawskim. Skąd to się wzięło? Otóż pod koniec 1940 roku nastąpiła zmiana co do kwestii, w cudzysłowie, rozwiązania kwestii żydowskiej na terenie wschodniego Górnego Śląska. Pierwotnie bowiem władze niemieckie planowały, że Żydów z tego wysoko zindustrializowanego obszaru wysiedli się. Te plany tak naprawdę ograniczyły się tylko i wyłącznie do jednego wysiedlenia z października 1939 roku do tworzonego tam, a niezrealizowanego rezerwatu w Nisku nad Sanem. Planowano oczywiście kolejne wysiedlenia jeszcze w roku 40 i w 41. Powrócił między innymi tu forsowany zdecydowanie wcześniej, w okresie dwudziestolecia międzywojennego, pomysł wysiedlenia Żydów na Madagaskar. Niestety na skutek oporu głównie generalnego gubernatora Hansa Franka wysiedlenie w granice generalnego gubernatorstwa z przyczyn logicznych nie były możliwe. W związku z tym pojawił się tutaj pomysł, koncepcja wykorzystania miejscowych Żydów do pracy na rzecz rozwoju potęgi gospodarczej III Rzeszy. I tak jesienią, dokładnej daty nie znamy, kiedy Heinrich Himmler zadecydował o tym, aby powołać na terenie Górnego Śląska specjalny urząd, który zajmie się zatrudnianiem miejscowej ludności. Przyjmuje się, że było to pod koniec października 1940 roku, jako że znamy dokument, który trafił do miejscowych żydowskich rad starszych z informacją, że taki urząd właśnie powstał i zatrudnianie Żydów we wszelkich formach musi być zatwierdzone przez tegoż właśnie przedstawiciela SS. Ten urząd nazywał się Specjalny Pełnomocnik Reichsführera SS i szefa niemieckiej policji do spraw zatrudniania obcych narodowości na Górnym Śląsku i na ten urząd powołał Himmler Albrechta Schmelta. Albrecht Schmelt zyskał sobie zaufanie Himmlera już wcześniej, dlatego że od 1934 roku był komendantem policji we Wrocławiu i piastował tę funkcję do 1942 roku, czyli także w okresie, kiedy zajmował stanowisko specjalnego pełnomocnika Himmlera.
Ponadto za swoje zasługi został mianowany w 1941 roku prezydentem rejencji opolskiej. Natomiast sam jako pełnomocnik bardzo rzadko bywał na Górnym Śląsku, w Sosnowcu, gdzie mieściła się siedziba tego urzędu. W jego imieniu głównie władzę sprawowali między innymi Friedrich Kuczyński, Bernard Henschel czy też Bruno Ludwig, którzy byli odpowiedzialni za wysyłkę miejscowych Żydów do obozów pracy przymusowej. Właściwie można mówić o dwóch etapach sprawowania tego urzędu przez Schmelta. To jest do połowy 1941 roku, czyli w tym okresie, o którym mówiłam, w tym okresie dobrej sytuacji dla miejscowych Żydów, i od drugiej połowy 1941 roku, kiedy to zmienił się absolutnie system zatrudniania miejscowych Żydów do pracy. Schmelt, stając się specjalnym pełnomocnikiem, tak naprawdę stał się decydentem z ramienia SS w sprawach, z ramienia w ogóle władzy niemieckiej, w sprawach dotyczących ludności żydowskiej. Tak naprawdę po pierwsze od marca 1941 roku, kiedy tylko i wyłącznie za pośrednictwem tego urzędu mieszczącego się w Sosnowcu, którego miejscowi nazywali organizacją Schmelt albo po prostu Dienststelle jako urząd w Sosnowcu, można było tylko i wyłącznie można było przez ten urząd zatrudniać Żydów lub też wysyłać ich do obozów pracy przymusowej i ewentualnie takie prawo miał jedynie Fritz Arndt, który był wówczas szefem placówki katowickiej Urzędu do Spraw Umacniania Niemczyzny.
Jakie były formy zatrudniania Żydów przez wspomnianą przez ciebie organizację Schmelt, czyli tą placówkę specjalnego pełnomocnika?
Organizacja ta pośredniczyła w zatrudnianiu Żydów na miejscu, to znaczy było kilka form pracy Żydów na miejscu. Pierwsza forma to była w tak zwanych warsztatach zbiorczych, zwanych popularnie przez Żydów szopami. Druga forma to była w przedsiębiorstwach, w firmach, których właścicielami byli Niemcy. Kolejna forma to były firmy należące do Żydów, które miały zezwolenie właśnie Schmelta na funkcjonowanie nadal w okresie wojny, bo jak wiadomo, większa część była przejmowana przez powierników komisarycznych. I ostatnią taką formą były urzędy niemieckie, gdzie wbrew pozorom również Żydzi pracowali albo jako siły urzędnicze, głównie w tych sekcjach, które odpowiadały za kontakty z ludnością żydowską, bądź też byli wynajmowani przez te urzędy do pracy fizycznej. To jest jakby jedna forma. Ale druga, zdecydowanie istotniejsza dla funkcjonowania gospodarki niemieckiej w tym okresie, to były deportacje Żydów do obozów pracy przymusowej. I w pierwszym okresie te obozy pracy przymusowej zlokalizowane były na Opolszczyźnie przy budowie autostrady, która zresztą funkcjonuje do dzisiaj, autostrady na linii Berlin-Wrocław-Kraków, na odcinku między Brzegiem a między Gliwicami. Funkcjonujące tam obozy pracy przymusowej powstały zdecydowanie wcześniej niż powstał Urząd Specjalnego Pełnomocnika, bo w 1939 roku mówi się o trzech funkcjonujących już tam obozach pracy przymusowej, które podlegały pod dyrekcję Autostrad Rzeszy. Później te trzy obozy zostały przejęte przez organizację Schmelt. Były to między innymi obozy w Otmuchowie, w Mielęcicach, w Magnuszowiczkach, czy też w Gogolinie. I te obozy przy autostradzie funkcjonowały zasadniczo do 1942 roku. Do połowy 1941 warunki życia i pracy w tych obozach były w miarę względne. To znaczy, po pierwsze, jeszcze wysyłano tam młodzież żydowską, która zgłaszała się dobrowolnie do pracy w tychże obozach. Po drugie, w tych obozach pracowano za wynagrodzenie, które wypłacano indywidualnie poszczególnym pracownikom żydowskim, za pośrednictwem co prawda gmin żydowskich, ale jakby pensje ustalano indywidualnie, a nie zbiorczo. Po trzecie, jeszcze w tym okresie zezwalano tym młodym ludziom przyjeżdżać do swoich miejsc zamieszkania na kilkudniowe czy nawet kilkutygodniowe urlopy. Można było wysyłać tym młodym ludziom paczki żywnościowe i paczki z odzieżą, jak też korespondować z tymi młodymi ludźmi. Sytuacja absolutnie uległa zmianie w drugiej połowie 1941 roku. W momencie, kiedy Niemcy rozpoczęły inwazję na Związek Sowiecki, wstrzymano w początkach 1942 roku pracę przy autostradach, a te obozy pracy przymusowej zamieniono na obozy, których celem była po pierwsze budowa zakładów zbrojeniowych, a później produkcja właśnie broni.
W relacjach ocalałych, w tych ich wspomnieniach powojennych czytamy często o tym, że to przełożony wszystkich Żydów mieszkających we wschodniej części rejencji katowickiej, którym był Mojżesz Merin, że on przypisywał sobie zasługę niejako, można powiedzieć, zainspirowania Niemców tym pomysłem zaangażowania Żydów w pracę na rzecz III Rzeszy. Czy tak było rzeczywiście, a i jaka faktycznie była rola Merina w organizowaniu pracy Żydów?
Rzeczywiście w licznych wspomnieniach, w których miejscowi ocalali odnoszą się do samego Mojżesza Merina, wspominają, że wielokrotnie on uważał siebie za pomysłodawcę tego projektu, aby Żydów wykorzystać do pracy, pod hasłem, że jak będziemy pracować, to przetrwamy wojnę i nie będziemy traktowani w ten sam sposób jak Żydzi z Łodzi czy z Warszawy. Po części była to prawda, to znaczy z pewnością Merin nie przyczynił się do tego, że Żydów wysyłano do obozów pracy przymusowej. On po prostu wykorzystał ten moment, kiedy Himmler zorganizował Urząd Specjalnego Pełnomocnika do spraw zatrudniania obcych narodowości i widząc, że te warunki pracy w tych obozach, mając tego świadomość z relacji młodych ludzi, którzy tam byli wysyłani, starał się, aby jak najwięcej tych młodych ludzi do obozów pracy przymusowej wysyłać. Ocalali wspominają, że organizował on wiece i mitingi, na których to namawiał młodzież do wyjazdu do obozów pracy przymusowej. Wielokrotnie można natknąć się na słowa ze strony ocalałych, że przyjeżdżał do domów rodzinnych i namawiał tych młodych ludzi do tego, by wyjeżdżali, mówiąc, że tylko i wyłącznie w ten sposób przetrwają okupację, co zresztą się sprawdziło, dlatego że większość ocalałych z Zagłębia Dąbrowskiego to są ci, którzy trafili do obozów pracy przymusowej. Powiedziałam, że po części tak, dlatego że mówi się, że to on wespół ze swoimi urzędnikami wpadł na pomysł tworzenia tak zwanych warsztatów zbiorczych na miejscu, polegających na tym, że Żydzi oddawali, którzy byli wcześniej, czy prowadzili indywidualne warsztaty pracy, głównie rzemieślnicy, krawcy, szewcy, oddawali swoje narzędzia pracy, maszyny do szycia, czy cały osprzęt związany z produkcją obuwia Tworzyli takie mini spółdzielnie, w których zatrudniano innych Żydów, nad którymi pieczę sprawowali powiernicy komisaryczni. W przypadku dużych szopów Zagłębia Dąbrowskiego byli to znajomi Żydów sprzed wojny, którzy albo dla nich przed wojną pracowali, albo to Żydzi pracowali dla nich właśnie w okresie międzywojennym. Ponadto Merin tak przekształcił jakby wydziały pracy w Centrali Żydowskich Rad Starszych, które były dostosowane właśnie do pracy przymusowej. Między innymi powołał specjalny wydział do spraw pracy przymusowej, który to wydział zajmował się rejestracją osób, młodych ludzi w wieku od 18 do 55 lat, bo najpierw taki był wymóg, że mają to być młodzi mężczyźni właśnie w tym wieku. Rejestracja ich, no i później jakby wysyłanie do nich informacji o tym, że mają się stawić do gmin żydowskich i stamtąd byli wysyłani do obozów pracy przymusowej. Ta rola zarówno Merina, jak i urzędników z nim związanych zmieniła się właśnie w drugiej połowie 1941 roku, kiedy już młodzi ludzie tak chętnie do obozów pracy przymusowej jechać nie chcieli, znając warunki, które były warunki w tych nowych obozach funkcjonujących przy zakładach zbrojeniowych, one były diametralnie różne niż wcześniej. W związku z tym już do obozów pracy przymusowej tak chętnie jeździć nie chcieli. W związku z tym Merin, urzędnicy oraz służba porządkowa już przymusowo, już pod karą zesłania do Auschwitz bądź wcześniej odbioru kartek żywnościowych dla całej rodziny zmuszała tych młodych ludzi, mężczyzn, ale również i od drugiej połowy 1941 roku kobiety do pracy w obozach pracy.
Kiedy kończy się ten okres względnego spokoju, czyli nie można powiedzieć, jak długo działa organizacja Schmelt?
Tak jak powiedziałam wcześniej, końcówka 1941 roku to już jest powolny upadek tych obozów, które pracowały przy autostradach, gdzie te warunki życia i warunki pracy były w miarę względne. Od właściwie 1942 roku zaczyna się przekształcanie tych obozów w obozy produkujące, pracujące na rzecz niemieckiej armii.
Masowo już wówczas wysyła się młodych ludzi do obozów pracy przymusowej. O ile w styczniu 1941 roku w obozach stacjonujących przy autostradach pracowało około 3000 młodych ludzi z Zagłębia Dąbrowskiego, to na początku, to właściwie w przeciągu 1942 roku było to prawie 30-50 tysięcy, a na początku 1943 roku do dyspozycji Schmelta było ponad 50 tysięcy młodych ludzi z tego terenu. W 1942 roku również powoli obozy pracy przymusowej podlegające pod Schmelta upadają. Właściwie zabiera się mu podlegające obozy pracy i przekształca w filie, w oddziały obozów koncentracyjnych Gross Rosen i Auschwitz, KL Auschwitz. Mówi się, że właściwie końcówka 1943 roku to jest w ogóle upadek Schmelta, ponieważ zostaje on i jego urzędnicy posądzeni o malwersacje finansowe i właściwie wtedy mówimy o końcu funkcjonowania tej organizacji.
Dziękuję Ci, Olu, za tą krótką rozmowę, dziękuję za przedstawienie naszym słuchaczom tego zagadnienia. Na zakończenie oczywiście zachęcam naszych słuchaczy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału zarówno na Spotify'u, jak i na YouTubie. Przypominam również, że w pierwszej kolejności nowe odcinki PodCzasu publikujemy na Spotify'u, dlatego tym bardziej serdecznie zachęcam do subskrybowania Spotify'a i do usłyszenia już w kolejnym odcinku w przyszłą środę o godzinie 10. Do widzenia.
Do widzenia.